Dobra.
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia, ze mną jest Meser.
Dzień doberek.
I ze mną jest Shadow. Weź tego drugiego może, co?
A, mapa, kurde.
Jaka mapa?
Chodź tu, dziadu. Nie miałem mapę włączoną.
Tego wolnego sobie weź.
Odczep się. Dziadu!
O, czekaj, bo ich tutaj się... A, spałni od cholery.
Jeszcze idzie jego ziomek z góry.
Ej, może pójdziemy sobie stąd?
No nie wiem, czy coś nie trzeba zabrać, ale chyba nie.
Nie, chyba nie. Chyba wszystko już mamy. Mam w bundlu 4 te korony tulecytowe.
No to strzała.
Myślę, że więcej nie nakraftujemy. Chyba że masz więcej tulecytu, bo ja mam jeden kawałek dosłownie przy sobie.
Nie mam nic. Nie mam ochotę stąd uciekać.
Nie masz nic, dobra, ja też. No, więc emocjonująco. Płyniemy zaraz wyłowić nasz ostatni ołtarz i będziemy dzisiaj łapać burzę lunarną. W końcu Celestial. Trochę się seria przedłużyła, ale myślę, że powinniście być zadowoleni, bo to oznacza, że powstało trochę więcej kontentu.
I że meser nie lami.
I że my sernielami.
Aż tak.
O kurde, żaby.
Jej, darmowe jedzenie.
No. O bogowie. Muszę coś zjeść. O dusza.
Żabę.
Żabę. Dobra. Nie będę miała w ogóle psychy, ale cokolwiek się nażrę. O wow.
Jej, dostała z pioruna.
Dostałam. Nie mam się czym leczyć.
O, a to się chyba przyda. Aha, dobra. Tu jednak jest kilka.
Dobra, niech przestanie padać tymi żabami. O, świńska dupa. Za free.
O bogowie, walka. Ej, gęsiołoś, gęsiołoś.
O bogowie.
Chodź no tu.
O bogowie, oni się tutaj napierdzielają.
Jest, imba.
Pająki z żabami.
A żaby z gęsiołosiem.
A jeszcze mnie Shadow bije. Dobra, ja chcę tę duszę. Jeszcze się na mnie dwa warriory rzuciły. O bogowie. Dobra, walniemy te pająki?
No, kurde.
Czekaj, bo jeszcze tutaj tego, o, dziadygę. Sprzątnę. Dobra.
No i elegancko. Tutaj będzie darmowa imba.
No, duszę.
Jak tam psycha?
Psycha?
Zjedz sobie.
Beznadziejnie. Ale jedzonko będziemy mieć.
To zjedz sobie te grzybki. Zjedz sobie te grzybki. Położyłem tu. Moja resztka grzybków.
Ty, resztka? Dużo.
Dobra, nasza resztka.
Dobra, zniknął.
O. Ale jak to? Taka silna jesteś?
Taka silna jestem, zniknął. O, więcej dusz.
<laughs>
Fajnie. Ile masz kapsów?
Więcej jedzenia. Fula.
Okej. No też prawie full.
O, trzeba zbierać te.
Żabie nogi.
I silki. Na łapki.
No. A to w bazie chyba mamy jeszcze silku trochę, wiesz?
Oby.
O, duszę. No i padł. Dobra, jeszcze te dusze wciągnę. 20 mam. Zbieraj jedzonko.
Tak jest.
Dobra, tu jest za dużo żab.
A, czas uciekać.
One się wszystkie rzuciły na te małe gęśki, wiesz?
O, i elegancko.
No jeszcze tutaj to pozbieram. To pozbieram. Dobra, sytuacja opanowana, tak jakby.
Mhm.
Tylko czy ja nagrywam? Nagrywam, jest dobrze.
Dobra, we need światło.
Mhm. Światło, noszę je w torbie. Ej, czy ja wziąłem swoją latarnię?
No. No nie gadaj.
Wzięłam. Nie, wzięłam. Dobra.
No to ładnie, bo moja ma tylko 2%.
Moja ma 71.
Jej, przeżyjemy.
Przeżyjemy. Wziąłeś jedzenie?
Kurde, ale tam tyle jedzenia. No mam całe 11, no ale cóż, zawsze coś.
No to wiesz, możemy tam wrócić. Chodź.
Tylko tam imba była.
No, żaby śpią teraz jakoś tam. Ukradniemy, co możemy. O, zobacz, śpi żaba.
Łaba. A masz miejsce? To może ty pozbieraj te
Mam miejsce, mam.
duże mięsko, a ja te o nie, pająki żrą, szybko zbieraj. Imba. No, nie z pięści.
Ktoś jest przemoczony?
Nieprawda. Nieprawda. Nieprawda.
Prawda, prawda.
No. Zapraszam do Walczyka. Czemu jesteś na mnie? Żaby bij.
<laughs>
O, już, napierdzielają się.
Nie ją. Tego dziada bij.
Prawie żabę uderzyłam.
A, żaby!
No to na gęsiołosia je luruj.
Czemu na mnie? One mnie nie lubią. Nic mnie nie lubi.
Ja cię lubię. Wystarczy.
O.
<laughs> Wystarczy.
Wolfgang się cieszyć. Dobra, jest szansa, że uda mi się wejść do namiotu.
Duszę. No to leć.
A.
A ja tutaj poczekam, no, aż duszna spada.
Ciągle pada.
Jeszcze tutaj te żabie nogi pozbieram, Boże, się przesypałam aż. No dobra. Zaraz nazbieram znowu.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Co dobry pomysł.
Pod moim namiotem czyhają dwa szadoły i żaba.
Sobie z żabą nie poradzisz?
Ale oni wyglądają, jakby na mnie czekali.
Au. Dobra, jestem znowu przemoczona do suchej nitki.
To jest jakaś ustawka tutaj, pod tym namiotem.
Dobra, gęsiołoś padł.
A ja muszę zaraz wstać z tego namiotu.
No musisz.
No to... Aaaa! Od razu mnie obudzili, co za dziady. Czy ja mam czym palić w piecu? Nie mam. Ale jest szansa, bo jest piorunochron, który się świeci.
Patykiem?
Coś tam rozpaliłem, ale wiesz. Dobra, szybko te dwa grzybki.
Dobra, mam dużo jedzenia. Jestem bardzo głodna.
A mi ognisko zgasło, ale jest piorunochron.
Boże, Meser. Au.
Oszczędzać.
Au!
Inflacja.
Kurde, jestem głodna i przemoczona, a tu jest ciemno. Mam dużo żarcia.
Good, good, good.
Mam 18 dużego mięsa. Nie za dobrze ci?
Smutne.
Ej, nie za dobrze ci tutaj?
<laughs> Ale ja nic nie robię.
No właśnie widzę, że nic nie robisz, a mnie 4 shadowy gonią.
Jak? Czemu cztery? Chodź tu.
No świecę tutaj.
Oddaj broń.
Ja widziałam tutaj jakieś kłody dwie. Dobra. Kłoda.
<laughs>
Kłoda. Patyk. Świnia. Co jest?
A zostaw mnie. Świnie.
No świnie.
No ała! Co ja ci zrobiłem?
Pewnie dużo rzeczy. A, widziałeś takie coś? Takie ognisko.
Fancy. Dobra, wiosło.
Bogato.
Dobra, szybkie napełnienie życia.
No i pakuj.
Trzeba się napakować.
Pakuj, hopie. O, założę sobie to na łeb.
Uuu, to będzie ta dama płynąca na przyjęcie.
Jak przyjęcie.
Bal mackowy. Dobra, gdzie było to wiosło? Tutaj. Pyk, wiosełko. Klasyczne, żeby było widoczne.
Jesus, daleko do tego Crab Kinga.
Jakie daleko, zaraz odpalę motorówkę i będzie. Proszę, jakbyś chciała.
Uuu, ile masz ty tego? Komuś się powodzi.
Nie. Po prostu jak byłaś na wycieczce, to trochę pozbierałem.
Okej.
Lato jest, ściągnij czapkę i płyń. <laughs>
O, driftwood masz na lepsze wiosło, jakby co.
Taki jest plan.
Klepie, klepie.
Tylko wiesz co, może tak trochę się oddalmy od nich? Bo ty kurde... Jezus Maria Meser.
Bijemy, nie ma.
Klepie, ja będę heala tutaj rzucać.
Dobrze, niech lecą.
O.
Chodźcie do tatusia.
Dobra, to ty klep.
Zapomniałem, że na Wolfgang jestem.
To ty klep, a ja będę rzucać heala po prostu.
O ty, draniuwo, chodź tu. O, lecą, lecą. Jazda! Chłop się spocił.
<laughs> Najlepsza technika. Czekaj, bo się zaraz przesypię. No dobra, no to chyba tam płyniemy, co?
No, podpływam, podpływam. O, płynie kolejna.
Dobra, atakuj.
Jazda!
Możesz nawet tankować je. Ja cię w takim tempie będę leczyć, że no.
Ja. No i tak na hita siadają.
No bo jesteś napakowany. I miodu ile jeszcze?
Ile ich jeszcze?
No, mieliśmy 80 pszczół.
Incie.
One gdzieś tutaj są.
Dobra, wiosełko. I powolutku, powolutku. Uważaj, płynie sobie pszczółka do ciebie.
No to czaśnij ją.
O, zostawiam.
Uwaga.
Uwaga, idzie imba. Jeszcze jedna. Dobra, o, jeszcze coś słyszę.
No, jeszcze latają, latają. Ale tutaj już chyba będzie można wyłowić. Jeszcze 3 biegną.
<laughs> Biegną po wodzie. <laughs>
<laughs> Biegną.
Dobra, podpłyniemy.
<laughs> O bogowie. Dobra, łowimy dziada.
No, spróbuj.
Tak, chcę schemat.
<clears throat> Mhm. Możesz spróbować.
Boże, ten... Ojejku, tak sobie pomyślałam, o, mam schemat na Tinder.
<laughs>
Czy Trident?
Uwaga, dziady płyną. Kurde, ty chodzą, ale płyną. <laughs> Nie mogę. Nie mogę, ja chcę stąd płynąć. Dajcie mi wiosło. No bij! Zapalisz lampkę, dziękuję.
Proszę.
Nie mogłem znaleźć wiosła, a przez to.
Dobra, chodź, idziemy stąd.
Ja chcę do domu. Zostaw mnie, pszczółko. Go away.
Dobra, możemy się tutaj schłodzić na maksa.
Tak. Przede wszystkim zjeść kanapkę. O, albo meatballsa lepiej.
Miodek. Om nom nom.
Jesteś głodny? Zjedz kanapkę.
Dobra, tego już nie potrzebuję. Wyglądałam fancy.
Chyba nie.
Zimno.
Porządek.
Idźmy stąd.
Dobra, już.
Dobra, to na lunarną to wieziemy teraz.
Te. <clears throat> Tylko teraz tak.
Odbijaj na lunarną. Jesteśmy blisko. Prawo.
No w sumie do góry. Tylko zastanawiam się, gdzie ja zostawiałem te wszystkie dziady teraz. A, dobra, już widzę.
Meser. Zimno mi.
Do góry. Już odpływam.
No.
No ale ty jesteś zimowym stworzonkiem. Lampeczka. Masz, lampeczka się świeci, dobra.
Świeci, świeci. No, trzymaj. Sobie świecisz, czy mi świecisz?
<laughs> Dobra, z plecaka nie potrzebuję nic. Czyli tak, to wywal, to do plecaka. Albo tutaj. <clears throat> Tego totalnie nie potrzebuję. Dobra. Bierem dziada.
Idę zwiedzić celunarną. Tu mnie jeszcze nie było. A nie byłam.
Chciałaś być.
Dobra, to są dziady.
Paku, paku i lecimy.
A gdzie odłożyłeś tamte pozostałe dwa ołtarze?
Nad tobą. Boże, co ja zrobiłem?
A, okej.
Weź. Nic nie widziałaś.
Okay. Nic nie widziałam. O co ci chodzi?
No nie, znowu. <laughs> Nie ten guzik.
Dobra, złożymy ołtarze i ten odcinek kończymy.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Mam na to idealną reakcję.
Mam. Mam. <laughs> Na górze, na górze, na górze róże, na dole fiołki, a Wolfgang biegnie i puszcza bąki.
Aha. Dobra. Ja muszę to tą łódką zawieźć. Niestety.
To co, przesiadać się do ciebie?
Ja myślę, że bez sensu chyba. Bo ja to i tak tylko muszę połączyć, nie?
Tak, tylko musisz wsadzić.
No. <clears throat> No tak, bo się nie da tych połączyć, niestety trzeba je tam. Dobra, to chodź tu w takim razie, bo i tak zimno sobie zrobiłem, chyba że masz tam jakieś ten do chłodzenia swoje.
Ja zaraz tutaj saletry sobie wydobędę i sobie sprekraftuję ognisko.
Dobra, no to ja płynę.
O, akurat wypadły mi dwie nitry.
To ja lecim na Szczecin.
Dobra.
Ewentualnie będę płynął przy brzegu, to sobie może wyskoczyć.
Czekaj.
Dzień dobry.
Weź mnie.
Zamawiał Ubera. I chyba się łódka zaczyna gdzieś jarać, albo to nie łódka. Dobra, to nie łódka.
Chyba nie łódka. Nie, tutaj drzewo się podpaliło.
Dobra, najszybciej będzie, jak popłynę sobie po prostu tak. O.
Jakby co w EQT ognisko małe sprekraftowane.
No, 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 to poproszę.
Tak? Już od razu?
No, koniecznie. Już, od razu. I tu masz deseczki, możesz nimi podpalić, jak się będzie gasić.
Podkładać? To mogę dać na full. Proszę.
Dziękuję.
Tylko uważaj na skały, bo na tej łodzi nie mamy żądeł.
Dobrze. I teraz cały czas lewo. Przynajmniej moje lewo.
Patrz, idealne parkowanie. Jaś to.
No, widział? Pięknie.
Dobra, gdzie to jest tutaj? Cyk.
Niedaleko.
Ty, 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 ty.
Ale ty zasuwasz.
Kurde, to jest zawodowy robol.
O, i kolejne dwie saletry. W razie czego na kolejne ognisko.
No, weź tam, możesz tą dechę dorzucić jeszcze.
No, dorzucę, dorzucę, żeby się jarało.
Dobra, gdzie to tutaj? Tutaj chyba wcisnę, to będzie git.
Tak, tam były trzy obok siebie.
No, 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 no.
Pięknie, mamy to prawie.
I'm hot, I'm hot. A. Poproszę heala. Dziękować.
Proszę. <clears throat>
Elegancio.
Dobra, no to w tym oto momencie będziemy kończyć dzisiejszy epizod. Był ze mną Meser.
Byłem, biegałem.
W przyszłym epizodzie dołączy do nas Walkstaff jako NPC. I widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Bye.